Witam. Słuchajcie, ja nie będę dołował rodziców ani nikogo i pouczał, jak pilnować dzieci, żeby nie zamykać w samochodzie, jak o nich pamiętać. Tylko ja wam powiem, jak wydostać dziecko z samochodu. Więc jeżeli idziesz ulicą i widzisz, no, zauważysz, że dziecko jest w samochodzie, jest zamknięte, jest na dworze upał 40 stopni czy 30, to w samochodzie masz 70. Jak tu dziecko właśnie wydostać? No więc podchodzisz, jesteś przy samochodzie. Pierwsze, sprawdź drzwi może, które są otwarte. Bo nie ma co wyważyć otwartych drzwi. Więc jeżeli drzwi są pozamykane, to przy okazji przy drzwiach patrzysz przecież na okna. Jak jest któreś okno uchylone, pociągniesz szybę i otworzysz, opuścisz szybę, otworzysz samochód. A jeżeli szyby są pozamykane, drzwi są pozamykane, to trzeba uderzyć czymś ciężkim, ja wiem. No najlepiej ciężkim i ostrym. Takim ostrym jak powiedzmy młotek, kamień. Ja wiem, no nie. I słuchaj, i taką rzeczą uderzasz w szybę po przeciwnej stronie dziecka. Szybę od pasażera. Jeżeli dziecko siedzi z prawej, to rozbijasz lewą szybę, żeby odłamkami nie pokaleczyć dziecka. I uderzasz w prawy albo w dolny lewy róg. I szyba jest tak skonstruowana, że ona pęknie. Moment. Rozsypie się na tysiące kawałków. Nie to, że jakiś tam kawał szyby wbije się w dziecko. Nie, nie. A się rozsypie, tylko trzeba pamiętać. W prawy albo dolny róg. I to moment się szyba rozpadnie. No i później otworzysz samochód i dziecko trzeba wyciągnąć. Odpiąć z pasów, jeżeli w foteliku siedzi, a jeżeli leży tylko w kocyku, wyciągnąć. Ludzi się no moment i się zrobi zbiegowisko.
Niech ci ludzie nie robią pierścienia nad tym dzieckiem, tak, że jeden koło drugiego, bo blokują dopływ powietrza. Niech zrobią cień, czy położyć dziecko w cieniu tego samochodu. I trzeba zacząć albo reanimację, jeżeli ktoś wie, jak robić. Jeżeli nie, dziecko jak jest przegrzane. Przede wszystkim tam w usta, no wiadomo jak to dziecku, delikatnie tak z wyczuciem zdmuchnąć w jego usta. Znaczy nie tak zdmuchnąć, tylko normalnie jak przy sztucznym oddychaniu. 5 razy. Przy takim ociepleniu 5 razy. Później normalnie 30 na 2. Jeżeli to jest malutkie dziecko, 3 palce na klatkę i uciski. 30 ucisków, 2 wdechy ratownicze. Jeżeli to dziecko ma, ja wiem, z 12, no 8, no 12, to może samo wyszło, z 8 lat, czy 6, to już jedną ręką. Też 30 na 10, ale nie takie jakbyś dorosłemu robił, bo dziecko przecież ma inny układ. Jedną ręką i też 2 oddechy. I co do wybijania szyb, nie bójcie się tego zrobić. Ludzie kochane, nie bójcie się. Nikt wam krzywdy nie zrobi i nie każe oddawać za wybitą szybę. Bo powiedzmy mamusia czy tatuś wyszli tylko do kiosku ruchu kupić papierosy. Tylko. Jeżeli ojciec czy matka wyjdzie kupić tylko papierosy, to zostawi uchyloną szybę i nie będzie zamykała drzwi, wiedząc, że dziecko jest w samochodzie. I gdyby wyszła bardzo blisko, to zobaczy, że zbiegowisko się robi przy samochodzie, to zaraz by podleciała, czy podleciał, zobaczyć, co się dzieje. I tak jak mówię, to jest właśnie temat przewodni do tego filmu. Nie bójcie się wybijać szyby. Nikt wam nie powie słowa. Policja, prokurator, nikt nie powie słowa. Rodzic niech sobie odkupi szybę.
Jeżeli miniecie taki samochód i nie pomożecie temu dziecku, czy starszemu człowiekowi, może który przytomność stracił w samochodzie, jeżeli nie pomożecie, wtedy jest paragraf i za nieudzielenie pomocy do 3 lat więzienia. A jeżeli pomożecie, nikt wam krzywdy nie zrobi. I słuchajcie, w samochodzie właśnie tak jak wspominam, może być i dziecko, i osoba starsza. Starszy też ma prawo stracić przytomność, zemdleć, też trzeba go wyciągnąć z samochodu. Żeby to się nie skończyło tak jak właśnie w Rybniku, w Krakowie i w Białymstoku. W Rybniku było najbardziej tragicznie, bo dziecko zmarło. W Krakowie i w Białymstoku zdążyli wyciągnąć dzieci, jeszcze uratować. I rzucajcie okiem na samochody stojące z boku, czy coś tam się dzieje, może jakieś dziecko się kręci, krzyczy czy coś. Cześć. Uważajcie na siebie, na swoich dzieci. Cześć.